Kto miał retail ecommerce, mówił, że robi omnichannel. Jakbyś miał, Mikołaj, się tak zastanowić i wie, ale w jednym zdaniu, <laughs> to jest challenge, czym na pewno nie jest omnichannel w takim kontekście, nie?
W jednym zdaniu to jest.
Może być dwa, ja wiem, <laughs> żeby nasi, nasi widzowie to, to zrozumieli.
<laughs> Wiesz co, ostatnio mieliśmy fajną dyskusję w firmie na temat raportowania zarządczego, czyli tego, w jaki sposób prezentujemy dane. I ja bym zapytał tego dyrektora sprzedaży, o, o którym ty mówisz, czy retailu, czy e-commerce'u, zadałbym mu pytanie, e, ile sprzedał, czy jaką sprzedaż zrealizował w poprzednim miesiącu. I usłyszał, czy on powie, że zrealizował pięć procent wzrostu w e-commerce albo trzy procent wzrostu like for like w retailu, czy usłyszał o sprzedaży omnichannelowej, o lifetime value klienta omnichannelowego. Czyli myślę, że mocno bym spytał o dane. Jeżeli organizacja patrzy na sprzedaż z perspektywy kanałów, to nie jest omnichannelowa.